Będzie strzelał jako pierwszy. Duża odpowiedzialność, by dobrze zacząć. Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Tak jest! Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
Tak jest, gol! Nie zawiódł.
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Liwakowicz! Ależ teraz doskonała parada! Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
I jest piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Brawo za pomysł. Strzał w środek bramki, gdzie nie było już bramkarza.
Bo ten rzucił się w kierunku słupka.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki, trzeba go jeszcze wykorzystać.
Ciśnienie musi być olbrzymie, jeśli... I broni karnego! To jest wielka chwila. Dzięki temu mają awans.
Mówi się, że bramkarze podczas konkursu jedenastek nie przegrywają, a mogą wygrać. Dzisiaj chyba właśnie tak było.